Dzień dobry widzowie, miło was tu widzieć. Jak wiecie, no właśnie, jak wiecie, właśnie nie wiecie. Chciałam by coś zagrać razem znowu z wami, ale nie będzie to gra z rysowania ani takich innych typów. To dokładnie będzie gra, gdzie, no nie wiem co. Tylko trudno mi to wyjaśnić, a ja tu tak latam, latam i zaplatam. I mi się spodobała o taka gra. Mam nadzieję, że wam też się spodoba i że z nią zagramy. Jakieś minionki, szukanie, coś w tym stylu, który nagrywałam w jednym odcinku wcześniejszym. Mam nadzieję, że zapraszam was do wspólnego nagrywania. Chyba się runda zaczęła. Okej. Zaraz dołączy do mnie Adam.
Hania, ale wiesz, co ja też nagrywam.
Więc nie, o nie.
Hania, ale ja nagrywam!
Ja, cicho bądź.
Nagrywam!
Więc nie, mam nadzieję, że mojego brata nie słyszeliście.
Widzę.
I on zaraz do mnie dołączy, bo to będzie fajne. Ale mój brat musi wyjść z tego samego pokoju, żeby słyszał mnie dokładnie.
Dziewczyno, ja nagrywam!
Więc... Oj, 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 o nie, minionek. Minionek. Adaś zaraz do mnie dołączy, mam nadzieję. Mój jeden... O nie, tu minionek biega, minionek biega. Okej. Oj, oj.
Hania! Ale ja też nagrywam!
O nie, bo to chyba coś nam nie pukło. Trzeba coś zrobić. O, on weź mnie odwróć. Mnie też. Więc... Six. Minionek idzie. Minionek, a nie, minionek nas złapał. Niestety, o, odwrócił nas. Trójząb. Kurczę. Zamroził nas nubek.
Siemanko, siemanko, widzowie!
Bardzo dziwne, widzowie.
Nie gram!
Ale nie wiem, czy się z wami przywitałam, no to dzień dobry, dzień dobry widzowie. Jeszcze raz.
Ja też nagrywam!
Okej, ja też nagrywam. O, co to? Co to za dźwięk? Co to za dźwięk? O, koniec rundy, dobrze. Nie chcemy piosenki. Wchodzimy od razu, mam nadzieję, że będziemy szukający na start. Będzie to trochę dziwne, jak będziemy stać, bo zawsze trudno być szukającym.
Nic, mam nadzieję, że będziemy. Ludzie, wchodźcie do kółeczka. Dobra. Trzeba nas coś rozłączyło z gry. Ale nie wiem, czy to będzie idealny początek naszego wspaniałego nagrywania. Wchodzimy tutaj. Wchodzimy, wchodzimy. Mam dwa odcinki w jednym. Szybko, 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 szybko. Mam już 15 osób. Tak. Mam 40 osób. Super. Okej. No, będziemy dzisiaj w kółku siedzieć. W takim małym kółeczku. I ja się tam mam zmieścić z innymi osobami. Już następne, bo nigdy tego nie grałam. Czemu są kibelki? Czemu to? A nie, nie wiesz, to grałam, nie, chyba tego nie nagrałam. Nie. Hej, Nubek. Jestem. Co? Aż tyle? Kibelku. Po środku trzeba być. Pierwsze kolce. Można do kibelka puk puk. Jestem w kibelku. Głodna jestem. Jest tu jakieś jedzenie. Skype, Kalkus,
Wali. I czekajcie.
Tacos, Łaski, Kalkus, Go. Nie, to piosenka. Nie, nie.
O, to
It's raining
Tacos!
Raining tacos. Raining tacos.
Jedzonko by się przydało. O! Mówię jedzonko, a to się pojawiło jedzonko, super. Chyba musi do ubikacji bardzo. O. Co jest z tym klockiem? Talkus, miałeś talkus. Uuu, talkus, talski. Nie umiem tego śpiewać, powiem, ale nie lubię tej piosenki za bardzo. A lubię ją śpiewać, bardzo dziwne wie. Co się stało z tym do... O nie. Oj, oj, oj. Co to jest za gra? Chowałam się w domku. Nie wiem, co to za gra. Halo? Co to jest za gra? No dobra. Co to za gra? Co to była za gra? Bałem się. Dobra, podgłośniamy. I możesz trochę ciszej być, proszę? Trzeba się naspać energią, bo dzisiaj dużo biegaliśmy. Szybko. Nie. Chodźmy. Halo? Komisariat.
Bomba. Bomba atomowa. Nie zaliczamy niczego. It's posy. O, ma coś nie... Tu coś jest nie... Trampolina. O. Ale się wtedy namioty zniszczy. Hamburger. Co? Co tu? A ja mam Furby. Przepraszam, że zawsze muszę być cicho. Ja mam Furby, serio. Na jednym odcinku chyba będę miała Furby pokazane. Tak, że muszę ciągle spadać. Furby na... Co? Nie, nie chcę się bić mieczami. Ale co mamy bić? Co mamy bić? Jedzonko! Jedzonko! Hamburgery? Nie lubię hamburgerów. Co to? What the? Co to rasery? Nie wiem, ale te wyzwania są mega dziwne. Zostawcie mnie. Nie już padnę, ale powinnam paść. Mam poczka. Co? Przycięło nie stało. Gdzieś teraz mnie przycięło, ale nic mi się nie stało. Dziwno. Szybko. Po góry lata, góry lata nie ma. Muszę do kibelka. No dużo. No co to?
Lala! Piosenka. Piosenka. A czemu ty się lepiej ruszasz? Ja się najgorzej z każdego ruszam. Da, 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 da. Chcę coś głupiego zaśpiewać. Apaty, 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 a, aha, aha. Kissy face, kissy face, got it going. A do i... No. Muszę spać. Dobranoc. Ej, są skrzypce takie ładne. Ej, wow. Tu, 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 tu. Ej, no ej, to bardzo ładne te skrzypce grają. La, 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 la. Dajcie mi do ubikacji. Śnieg. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią sanki sań. A w ogóle niedługo śnieg będzie. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią sanki sań. Na, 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 Mikołaj nam przyniesie prezenty. Cieszymy, cieszymy się bardzo tak jak łez. Musimy, musimy osiągnąć sukces. Będziemy widzieć Mikołaja. La, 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 la. Będziemy go widzieć na wspaniałym niebie. Nie trzeba się bać. No, no. To może być wspaniałe, chociaż nie, chociaż tak. Doszłam do góry i widzę Mikołaja, tak. Cieszę się, cieszę się. Dzwonią sanki sań, a na niebie, a na górze, a la, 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 la. Co? Padłam. Dobra widzowie, papatki. Znaczy może jeszcze nie papatki. Padliśmy. Tak, nie chce mi się kończyć odcinka. No to chciałam by jeszcze raz coś zrobić przynajmniej. Co ty grasz? La, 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 la. Co to jest? Nie, nie wiem, nie chcę grać.
O mój Boże, jeszcze takich głupich gier nie widziałam. Serio. Ale my to nie swoje. Umiemy łowić przytulam. Pamiętam, jak to kiedyś uwielbiam tą grę. Może nie aż tak bardzo, ale lubię z tej gry łowić automat. W nią chyba jeszcze specjalnie nie grałam. A ja w nią grałam. Ja w nią grałam, ale jeszcze takiego giganta, ale mi go usunął. Próbujemy na tej maszynie, ale na niej jest bardzo trudno. Bez sensu. Myślisz tu... Nie, na tym nie gram. My szukamy dużego automatu, bo my nie lubimy takich małych. O, to są no małe. O, co to? Jednorożec, no dobra. Jak to się... Jak się gra na tych dużych? Na tym nie można. To robicie, jakie to trzeba mieć skupienie. Oj. <laughs> Nie wychodzi nam coś. Gdzie ten balonik? Dobra, jednak na dużych automatach. Kotki! Chcę tego kotka. Powiem wam, ja na takich automatach w tych grach jestem mega dobra. Trzeba to usunąć. Takich jestem mega dobra. Za pierwszym razem łapię. Patrzcie to. I złapię za pierwszym razem. No i kto się tu zna? Na naszych specjalnych. Co to jest? To są owocki, tak, to też owocki. Patrzcie to. Nie staram się nawet. Nawet się nie staram. Nie starałam się, a tak złowię. He, he.
O mój Boże. Robimy jeszcze raz widocznie. Patrzcie, nawet się nie sta. Nie, ja wam muszę pokazać, czy nawet jak się nie stara, to mi się udaje. Za drugim razem. I to tu jest jeszcze, nawet się nie starałam. Dobra, wychodzę z tego automatu. Co to za... Próbujemy. Myślę, że to będzie okej. Co to jest? Dobra, widzowie, pa pa widzowie! Miło was tu było widzieć.